Sylwia Grzeszczak z nowym partnerem ogłaszają radosne wieści. Cały czas jestem w szoku. Niewiele trzeba było, by Sylwia Grzeszczak rozgrzała swoich fanów do czerwoności. Artystka, znana z zaskakujących posunięć, tym razem sprawiła, że internet niemal eksplodował. Opublikowała coś, co wyraźnie świadczy o jej wielkim szczęściu, a internauci wpadli w szał domysłów. Sylwia Grzeszczak, niekończące się pasmo sukcesów. Polska scena muzyczna od lat rozświetlana jest blaskiem Sylwii Grzeszczak, której kariera nabrała rozpędu po udziale w programie Idol. Przełomem okazał się jej debiutancki album Ona i On z 2008 roku, stworzony we współpracy z Liberem. Za sprawą takich hitów jak Mijamy się płyta ta przyniosła jej ogólnopolskie uznanie. Od tamtej pory artystka konsekwentnie umacnia swoją pozycję, regularnie wydając kolejne albumy. Styl muzyczny Grzeszczak to unikalna fuzja popu z elementami R&B i soulu, a jej teksty często poruszają tematykę miłości i ludzkich relacji. Liczne prestiżowe nagrody, które zdobyła, są potwierdzeniem jej niezaprzeczalnego talentu i wpływu na polską muzykę. Sylwia Grzeszczak pozostaje jedną z najbardziej cenionych i lubianych artystek w kraju, wciąż koncertując i wzbogacając swój dorobek muzyczny o nowe utwory. Ostatnie sukcesy Sylwii Grzeszczak. Sylwia Grzeszczak ma na koncie całe mnóstwo przebojów, a takie hity jak Tamta dziewczyna, Motyle czy Och i Ach za każdym razem podbijały serca słuchaczy i listy przebojów. Artystka niedawno znów zachwyciła fanów, wydając nowy wakacyjny hit Słowa na K. Tuż przed wyjazdem na wakacje piosenkarka, ubrana cała na biało, podzieliła się z nimi radosną nowiną o swoim sukcesie. O kurde, pierwsze miejsce, poplista RMF FM to już konkret, napisała Sylwia Grzeszczak. Teraz Sylwia Grzeszczak ponownie podgrzała atmosferę, publikując nagranie, które pokazuje, jak energicznie wystąpiła na scenie włoskiej tawerny.
Ten filmik błyskawicznie stał się hitem, potwierdzając jej niesłabnącą popularność. Artystka po raz kolejny udowadnia, że potrafi zaskoczyć swoich fanów i utrzymać ich uwagę. Sylwia Grzeszczak to wrzuciła, fani szaleją. Wokalistka wybrała Włochy na swój zasłużony wypoczynek, a wszystko wskazuje na to, że towarzyszy jej Maciej Buzała, z którym artystka jest łączona od kilku miesięcy. Buzała udostępnił niedawno nagranie, które Grzeszczak z kolei zamieściła u siebie, wzbudzając tym samym spore emocje. Materiał, podpisany przez niego Capri oszalało, pokazuje, jak artystka nie kryje swojego zaskoczenia. Podczas pobytu na Capri, Sylwia Grzeszczak i Maciej Buzała odwiedzili znany klub, słynący z występów światowych gwiazd pokroju Jennifer Lopez czy Katy Perry. Grzeszczak relacjonowała, że spotkali tam znajomych, co zaowocowało niespodziewanym zaproszeniem do zaśpiewania. Mimo początkowego wahania, artystka zdecydowała się na spontaniczny występ, wykonując hit Whitney Houston I Will Always Love You. Cały czas jestem w szoku. Poleciałam na Capri, spotkaliśmy tam naszych znajomych, świat jest mały, i spontanicznie poszliśmy razem do Taverna Maecore. Na tej samej scenie grali m.in. Katy Perry, Maneskin Official, Selena Gomez. Usłyszałam idź zaśpiewaj i pomyślałam sobie. Ale jak to, teraz tutaj? Wśród gości i osobistości z całego świata. Jedno z najważniejszych miejsc. Zaśpiewałam. A po zejściu ze sceny zaczęłam od razu rozmawiać o różnych niesamowitych rzeczach. Dziękuję, napisała wzruszona. Nagranie z tego momentu szybko stało się hitem internetu. Zawsze zrobisz magiczny klimat, scena to twoje miejsce. Coś pięknego, cudowna, rozpływają się internauci.